W jednym z ostatnich poniedziałków na scenie mody miała miejsce wyjątkowa chwila. Dodała jej blasku Martyna Wojciechowska, znana nie tylko jako dziennikarka, ale również jako ikona stylu w polskim środowisku medialnym. Podczas wydarzenia, które było zorganizowane przez jedną z popularnych marek jubilerskich, Martyna zaprezentowała się w przepięknej czarnej sukience. Jej wygląd wywołał natychmiastową reakcję wow, dzięki złotym dodatkom, które wyraziście dopełniały całą stylizację. 20 października, obok Martyny, pojawiły się także inne gwiazdy. Ich obecność na evencie utwierdziła go w przekonaniu o wyjątkowości marki, która tym razem współpracowała z utytułowaną projektantką Katarzyną Nosowską. Martyna, będąca słynną podróżniczką, zachwyciła swoją stylizacją. Wybór czarnej sukienki z długimi rękawami oraz dopasowanym krojem doskonale eksponował jej sylwetkę, co sprawiło, że całość prezentowała się niezwykle elegancko. Sukienka była uzupełniona o masywną biżuterię, zarówno na szyi, jak i na nadgarstkach. Złote akcenty nadały jej stylizacji niepowtarzalnego charakteru oraz odrobiny luksusu. Fryzura Martyny utrzymana była w luźnym i swobodnym stylu, z włosami zaczesanymi do tyłu, co podkreślało rysy jej twarzy i wprowadzało nowoczesny akcent do całego looku. Pomimo minimalistycznego podejścia, całość wyglądała niezwykle szykownie. Martyna Wojciechowska, będąc jednocześnie prezesem Fundacji Unaweza, zaangażowała się w akcję pod nazwą Ostatni Dzwonek. Twoja reakcja może uratować życie. Głównym celem inicjatywy jest walka z przemocą rówieśniczą. W sposób szczególny skierowana jest ona do uczniów, ich rodziców oraz nauczycieli, a jej przesłanie koncentruje się na potrzebie reagowania w sytuacjach zagrożenia. To jest ostatni dzwonek, żeby zareagować. Przemoc rówieśnicza oraz kryzysy psychiczne dzieją się tu i teraz, każdego dnia. Na korytarzach szkolnych, na podwórkach, w sieci. Dlatego niezwykle istotne jest, by młodzi mieli poczucie, że ich głos ma znaczenie. Nasza reakcja również ma znaczenie. Czasem wystarczy jedno pytanie, jeden gest, by ktoś poczuł, że nie jest sam, podkreśliła Wojciechowska. Jej działania na rzecz edukacji oraz wsparcia młodzieży w trudnych sytuacjach dobitnie pokazują, jak ważna jest rola tych, którzy mają możliwość wpływania na losy innych. Artykuł poświęcony Martynie niesie ze sobą nie tylko informacje o wybitnej postaci, ale również przesłanie odpowiedzialności społecznej i interakcji w świecie, który bywa trudny i nieprzewidywalny.